Siemaneczko widzowie, w następnym odcinku z Fortnite. Dzisiaj samemu nagrywamy Battle Royale. <clears throat> Jakby co, w komentarzu będziecie mieli ten link do Discorda i możecie wbić. I możecie zostawić suba, da mi to dużą motywację do robienia następnych filmów. Dobra, już nam dobiera graczy, to git. Trochę to zajmie, bo Battle Royale to z pół godziny runda trwa. Ale może krócej zajmie. Dobra, gdzie można polecieć? No dobra, tutaj polecę. Może nikt tam nie poleci. No ale jak ktoś poleci, to już nic. Oj, sorry, nie pod tym edytowanie miałem. Bo zapomniałem, bo na nowych ustawieniach. Nie powiedziałem wam, że na nowych ustawieniach gram. Dobra. Triple to mi nie idzie na tym. Dobra, runda się już zaczyna. Znaczy, już się zaczęła. Że czas odliczania. Wy pewnie byście chcieli, żebym tutaj poleciał, ale tam wolę. Możecie zostawić też jakiś miły komentarz. To wam serduszko dam. Dobra, kliknąłem już chyba. Ja tutaj byłem kiedyś, ale ja nie znam się tak na Battle Royale, bo nie gram to za bardzo. Jak będę miał trochę więcej widzów, to będzie można zrobić 40 widzów, no. Nie no, w sumie nie. Nie mam takiej możliwości. Bym musiał mieć 1000 subów. No to wy byście musieli tyle zostawić, gdybyście chcieli. O, trochę typów leci. To git. Znaczy wcześniej mówiłem, że nie git, a teraz git. Już nie wiem.
Ale ja mam aima. Sorry, że taki słaby aim. Bo ja po prostu nie mam aima na ten. Takiego z tej broni. O. No tak to git. Ale z tej broni nie mam. O. Dobra, to się przydać może. Tylko pompy jeszcze nie mam. To jest najgorsze. A pompa jest najważniejsza. Znaczy, dobra, też broń do spamienia. O. Wykrakałem pompę. I to git pompa. O, ten typ dalej mnie ogląda. Nie wiem, <laughs> nigdy tego nie miałem. Ale wezmę. A dobra, o to w tym chodzi. Ale nie biorę. Coś tam się zniszczyło chyba. No. Typ tam jest. Sorry za tak słabego aima. Ale no. Chyba, czekajcie, zmienię sobie tylko ustawienia. O, coś mi nie idzie na tych. Dobra. To są te ustawienia, tak. Też nic nie buduję, no bo nie ma sensu marnować maców na razie. Znaczy budowałem, ale już życie. O, katana lepsza moim zdaniem. No to są te tunele. Coś widziałem na shortsach, że coś w nich jest. O, i chyba miałem rację, że oni mieli auto. Oj.
Auto tam było słychać, chyba wy też słyszeliście. Jednak w drugą stronę powinienem pójść. Super. Ale to powinno być prawdą, no. A nie, bo to tu. No dobra, sorry. Nie wiedziałem. Dobra. Tego często otwieram. Dwie maski, nie wiem po co mi. Jak żadnej z nich nie biorę. Albo wezmę tą. Bo ta jest fajniejsza od tamtego. Jednak. Już sporo matca mam. A stąd nie ma jak wyjść. Znaczy jest. Ale może to zlutuję najpierw. Oto to moje. Jak ja nagrywam, to coś mi słabiej idzie. Moim zdaniem. Bez nagrywania lepiej gram. Ale ja lubię nagrywać, więc będę. No. Chociaż, że mi słabiej idzie. Tam chyba ktoś się z medalionem bije tym. Takim innym. Oj, ale daleko to. Auta sobie teraz poszukam. Napiszcie, jak będziecie chcieli, jak nagrywamy rankedy z Byniem. Oczywiście ta reaktywacja. Dobra. Jadę w typów. Jadę w nich z auta. A co tam? Z auta. Dobra, w nich to już nie będę tak z auta chamsko. Albo.
Jak widzicie, trochę tam umiem budować. <laughs> No, tylko nie marnuję na razie maców aż tak. Kolejne strzały. Tylko gdzie? Napiszcie, czy będziecie chcieli jakiegoś live'a może. To może nagram. Nie wiem, po co na takiego starać się? To nie ma sensu. O dobra, wjadę tam. Jest szansa na wina jakaś. No ale jeszcze nie wiadomo, może jakiś spoceniec się trafi. <clears throat> No jakby co, jak będę tak się bił, to nie będę mówił, bo ciężko tak. Moim zdaniem. Ale czasami będę. To nie mam przeludowanego. To z tego to ja w ogóle nie używam. Możecie napisać, czy będziecie chcieli, żebym robił jakieś challenge na przykład. To w komentarzu możecie. Coś mnie ogląda? Nie. Ogląda. A to jakiś random. Nie wiem po co. A, już nie ogląda. Skąd? Dobra. Moja ulubiona broń w tym sezonie. Mówiłem chyba. Nie wiem, nawet nie pamiętam. A, mam fulla metalu. To nie muszę robić infinity metalu. Bo jest sposób. O. Mogłem wam pokazać, ale już życie. 10 kili w tym meczu, spoko. Medaliona. Co? Czemu oni go nie wzięli? Jadę po niego. A po ile zombie pojadę? A dobra, nie opyla się, bo zone daleko będzie. Jezu, co to za aim dziki?
Dobra, autem już mi się nie chciało go bić. Teraz po to pójść. A mi auto ucieka. Dobra. Jeszcze nikogo nie widziałem. Znaczy widziałem teraz, ale teraz bym też kogoś chciał znaleźć. Ale opona mi się popsuła, przez to, że wjeżdżam we wszystkich. O, może tam będzie jakieś auto na stacji. No, przez takie rzeczy się niszczy. Nie. Co to za fart? Ja nie umiem kierować. Dobra. Cała runda prawie w aucie. Dobra. O. Tam typa widziałem. O Jezu. A mi na takich ustawieniach się łatwiej gra. Ale się potem nauczę na tamtych, bo wiem, że lepiej się da grać na tamtych, które z początku miałem. O, na wyspę idę. Jadę. Lecę na typa w pociągu. No, dosłownie lecę. Trzy kroki tam miałem? Czy mi się wydawało? Nie no, wydawało. A, to auto możliwe. Nie no. On się może teleportować. Kroki miałem.
Nie no, nie chce mi się tego bossa bić. To boss? Nie, to bot. To po 8. Teraz, żeby ktoś tylko postarał się zabić tego bossa, a ja się wkleję. No wiem, że to chamskie, ale no. Kto zabroni? On się zbugował. No dobra. Nie zdążył nic zadać. Znaczy zadał mi dużo, ale... Już mam to, co chciałem. Infinity Sprinta. Dobra, jak najwyżej. Albo zostanę na tej wyspie. Dobra.
A tam na dole oni się biją. Tam zone. Dobra, dolecę. Może na jakąś górę? O, na to. O. I tutaj zone jeszcze jest idealnie. Tam autem typ jedzie. Pod górę nie powinien wjechać. Gdzie ten typ? W krzaku? Nie. Po co do mnie? A co ze mną zadzierał? Mam niby minigana. Spoko on jest. Moim zdaniem. <sighs> Oni tam się biją? Nie, no chyba tak. Tylko tam nie widzę. Dobra, biegnę pod górę. Bo jestem niewidzialny, to on mnie nie zobaczy. No, tutaj sobie zrobię bazę niby.
Dobra, dostał. Dobra, rozbuduję to trochę. Jezu, jak on jeszcze to żyje? Podbuduję się tam. Jest. Dobra, winek. <sighs> Pierwszy winek na odcinku. Dobrze było. Dobra, to wychodzimy. <sighs> Napiję się herbatki. O, nowy skinek. O, ja tego skina najbardziej lubię. Dobra, to nara widzowie.